Ciuch, ciuch, parabuch! Ja jestem Wesoły Tomek, co na makiecie postawił nie jeden domek, a to jest kanał Pociąg do Kolei. Nasz kanał to gotowy serwis informacyjny dla wszystkich miłośników kolei i nie tylko. A w dzisiejszym odcinku trzy kolejne kroki, które czekają nas po przygotowaniu stołu. Jak zaprojektować torowisko, na czym położyć tory, no i jak podłączyć te wszystkie kabelki.
To chyba jeden z najprzyjemniejszych momentów w trakcie budowy makiety. Przygotowanie projektu torowiska pozwala nam uwolnić nasze fantazje i sprawdzić, czy to, co rodziło się w naszych głowach od dawna, ma sens. No i przede wszystkim, czy da się po tym jeździć. Na rynku jest kilka programów, w których możecie zaprojektować swoje torowisko. Większość z nich ma ograniczenia, przez które da się wykonać tak naprawdę niewielki projekt, ale po wykupieniu dodatkowych pakietów czy płatnych wersji te ograniczenia w większości przypadków znikają. Zanim przystąpisz do projektowania swojego torowiska, warto przejrzeć internet i zobaczyć gotowe układy torów, aby mieć jakiekolwiek pojęcie o tym, jak to właściwie powinno wyglądać. Możecie takie gotowe układy przearanżować do wymiarów własnej makiety albo po prostu takimi układami się zainspirować. Tak, wiem, głowa czasem potrafi zaboleć. Możliwości jest naprawdę dużo. Gdybyście mieli jakieś wątpliwości czy szukali pomocy, zawsze możecie do nas napisać w komentarzu, a my postaramy się Wam pomóc. Bez względu na wielkość makiety i zasobność portfela, ważne jest, aby uwzględnić kilka podstawowych rzeczy, które później w trakcie zabawy dadzą nam fan i nie będą powodowały irytujących problemów. Bez względu na to, czy robicie swoją makietę w postaci tak zwanego tortu, czyli z reguły prostokąta, na którym umieścicie owalne torowisko, czy będzie to coś bardziej złożonego, warto pamiętać o odpowiedniej liczbie bocznic, na które da się wjechać i wyjechać w każdym kierunku. Bocznice przy wjazdach tylko w jednym kierunku potrafią być czasem dla dużych składów problematyczne, zwłaszcza przy korzystaniu z długich i wymagających wagonów. Czym więcej bocznic, tym lepiej, bo to właśnie one pozwolą Wam na trzymanie swojej kolekcji na makiecie. Bez konieczności ciągłego przekładania składów. Choć spokojnie znajdziecie modelarzy, którzy wręcz nie mogą spać, póki nie schowają swoich modeli do gablotki, a na makiety wyciągają je tylko wtedy, kiedy mają ochotę na przejażdżkę.
I z powrotem na naszą starą makietę.
Czy trzymać modele w gablotce, czy na makiecie, to już indywidualna sprawa każdego z Was. Problem tylko w tym, że modelarstwo kolejowe jest jak nauk i może okazać się, że wasza kolekcja, która w tym miesiącu mieści się na waszej makiecie, czy we wspomnianej już gablotce, w przyszłym miesiącu może już się nie zmieścić i to z pewnością potwierdzi wam każdy zapalony modelarz. Niemniej jednak odpowiednia ilość bocznic na makiecie zawsze się przyda. Przy projektowaniu torowiska warto jest mieć też na uwadze, aby nasza makieta posiadała przynajmniej dwa niezależne tory, czyli takie, po których pociągi będą mogły jeździć bez specjalnego nadzoru w obawie przed zderzeniem z innym składem. Czym więcej niezależnych tras, tym więcej składów możecie na makiecie postawić bez większego ryzyka i oczywiście nimi jeździć. Przy puszczaniu dwóch składów po jednej trasie, bez względu na to, czy zdecydowaliście się na sterowanie cyfrowe czy analogowe, zawsze może dojść do kosztownego pocałunku. Pół biedy przy małych prędkościach. Składy po prostu wtedy połączą się i prawdopodobnie wykoleją. Przy dużych prędkościach niestety można poważnie uszkodzić model. Zakładając, że każdy skład może kosztować nawet kilka tysięcy złotych, to ryzykowna zabawa. Przy projektowaniu torowiska musicie wziąć też pod uwagę to, czym docelowo będziecie chcieli jeździć po makiecie. Czy będą to elektrowozy i spalinowozy, czy może jednak długie i skomplikowane lokomotywy parowe.
Tomek nawet włączał dźwięk starych szyn.
Przy parowozach trzeba pamiętać, aby projektując torowisko zapewnić im odpowiedni promień łuku. Dla większości modeli parowozów minimalnym promieniem jest promień R dwa. Po łukach R trzy poradzi sobie już spokojnie każdy długi parowóz, no może z wyjątkiem ogromnego amerykańskiego Big Boya, który najlepiej prezentuje się na łukach R cztery i R dziewięć. Pamiętajcie, nie próbujcie jeździć na siłę dużymi parowozami po łukach mniejszych niż R dwa, bo wtedy możecie po prostu uszkodzić swoje modele. Kiedy będziecie mieli wątpliwości, czy możecie swoim parowozem jechać po łuku na przykład R jeden, czyli bardzo wąskim, zawsze warto zajrzeć do instrukcji. Tam z reguły producent określa minimalne warunki torowiska dla danego modelu. Ale tak naprawdę parowozy, które mogą pojechać po łuku R jeden, można policzyć na palcach jednej ręki i z reguły będą to te najmniejsze modele, takie jak na przykład ten, lokomotywa manewrowa B R osiemdziesiąt.
Tory najlepiej położyć na korkowej macie i dodatkowo dla nadania realizmu korkowym podkładzie imitującym nasyp kolejowy. To rozwiązanie dla bardziej doświadczonych modelarzy, bo taki nasyp trzeba będzie jeszcze zaszutrować, najlepiej specjalnym modelarskim kruszywem. Dla tych, którzy nie chcą bawić się w szutrowanie torowiska i obawiają się, że mogą to zrobić w sposób nie do końca właściwy, co może narazić ich modele na awarię układu jezdnego, polecamy skorzystać z gotowych podkładów, które kilka firm na rynku oferuje. Można je kupić oddzielnie, a można je kupić w komplecie wraz z torami. Jedna z naszych makiet została właśnie w taki sposób wykonana, w oparciu o gotowe podkłady jednego z producenta torów. Przerwy pomiędzy torami delikatnie uzupełniliśmy modelarskim kruszywem i też wygląda to całkiem nieźle, a przy tym jest zupełnie bezpieczne dla modeli, bo pomiędzy szynami i podkładami nie ma kruszywa, które mogłoby się odkleić i wpaść do modelu, powodując nam przy tym poważne problemy z układem jezdnym. Dlatego bardzo ważne jest, aby wszystko dokładnie przemyśleć przed ułożeniem torowiska, a przede wszystkim przed przyklejeniem lub przykręceniem tego torowiska do stołu. Jeśli wykonacie już projekt, to poczekajcie kilka dni z układaniem tych torów. Popatrzcie na ten projekt z perspektywy czasu i zapewniam Was, że zawsze wpadniecie jeszcze na jakiś pomysł, który pomoże ulepszyć Wasze torowisko. Więc ten etap pomiędzy gotowym projektem a układaniem torowiska nie powinien odbywać się w pośpiechu, choć doskonale zdajemy sobie sprawę, że człowiek na tym etapie już nie może się doczekać, kiedy położy pierwsze tory i w końcu zacznie po nich jeździć. Przy kompletowaniu przewodów do elektroniki, o której powiemy Wam w kolejnych odcinkach, warto zorganizować sobie kable o przekroju od zero przecinek trzy milimetra do jednego milimetra. Kable o takich niewielkich przekrojach mają niewielką oporność i dobrze sprawdzają się przy instalacjach niskonapięciowych. Kable o najmniejszym przekroju posłużą nam do instalacji urządzeń peryferyjnych, a te o większych przekrojach do zasilania torowiska. Warto przy tym pamiętać, aby były to kable miedziane. Bez względu na to, jaki kabel wybierzecie, pamiętajcie, aby końcówki zawsze zabielić cyną, co w perspektywie czasu zabezpieczy taki kabel przed utlenianiem, więc bez lutownicy nie obejdzie się. Życzymy Wam powodzenia! Pamiętajcie, że do końca września trwa nasza zabawa z cyklu Co to za lokomotywa? W pierwszych dwóch odcinkach, które ukazały się na naszym kanale na początku września, pokazaliśmy Wam dwie lokomotywy. Piszcie w komentarzach, co to za cudeńka, no i jakie ciekawostki znacie na ich temat.
Najciekawsze odpowiedzi wybierzemy i nagrodzimy ich autorów fajnymi gadżetami na makietę z manufaktury kolejowej, którą możecie znaleźć na O L X. Ogłoszenie zwycięzców już w najbliższym odcinku.
Jeśli Wam się podobało, nie zapomnijcie dać łapki w górę i wcisnąć dzwoneczka, tak aby zasubskrybować nasz kanał. Ciuf, ciuf, ciuwaj!